Używasz śmietany, która ma karagen. To jest szkodliwe dla twojego organizmu. Ciągle czytam pod moimi postami, jeśli tylko pojawi się śmietana.
Znajdziesz go w produkcie, w którym prawdopodobnie nie spodziewasz się znaleźć czegoś tak szkodliwego. Chodzi o karagen dodawany do śmietanek. Tymczasem badania naukowe pokazują, że wykazuje duży potencjał, jeżeli chodzi o promowanie powstawania nowotworów.
Przeprowadziłem własne dochodzenie, sprawdziłem badania i oto są moje konkluzje. Wytrzymajcie do końca, bo szczególnie drugiej części możecie się zdziwić i może skończyć się wasze marudzenie. Wokół karagenu narosło wiele mitów, a jednym z najczęstszych błędów jest mylenie jego różnych rodzajów. Warto wyjaśnić, że istnieje duża różnica między karagenem zhydrolizowanym, który rzeczywiście może wykazywać szkodliwe właściwości, a tym używanym masowo w przemyśle spożywczym, znanym jako E407. To ten drugi bezpieczny znajduje się w produktach takich jak śmietana czy jogurty, a nie ten potencjalnie rakotwórczy. W 2008 roku pojawiły się obawy dotyczące bezpieczeństwa karagenu. Od lat było wiadomo, że ma on szkodliwy wpływ na zwierzęta laboratoryjne, ale to pierwsze badanie na ludzkich komórkach sugerowało, że karagen może odgrywać rolę w rozwoju patologii jelit człowieka. Minęło 5 lat, więc jakie są najnowsze informacje? Ostatnie badania wykazały, że w próbkach ludzkiej tkanki okrężnicy stwierdzono aktywację szlaków zapalnych, co skłoniło Europę do wycofania karagenu z odżywek dla niemowląt. Obecne badania sugerują, że spożycie karagenu może prowadzić do nieszczelności jelit, zakłócając ścisłe połączenia między komórkami jelitowymi, które stanowią barierę ochronną. Jednak te wyniki pochodzą z badań in vitro, co oznacza, że nie wiemy jeszcze, jak karagen wpływa na cały organizm ludzki. Niektórzy badacze zalecają konsumentom ostrożność i wybieranie produktów bez karagenu, zarzucając FDA ignorowanie jego potencjalnie szkodliwego działania. Warto jednak pamiętać, że karagen może wywoływać wzdęcia i dyskomfort jelitowy, głównie u osób z chorobami zapalnymi jelit, takimi jak wrzodziejące zapalenie jelita grubego, choroba Leśniowskiego Crohna czy IBS, zespół jelita drażliwego. U tych osób nawet dodatki do żywności uznawane za bezpieczne mogą nasilać objawy ze względu na podrażnianie ścian jelita. Teraz istotna kwestia. Często pojawiają się informacje, że karagen jest rakotwórczy, jednak warto podkreślić, że karagen dodawany do żywności E407 nie jest wchłaniany przez organizm, więc nie może mieć wpływu na zdrowie, w tym nie może zwiększać ryzyka nowotworów. Pogłoski o rakotwórczości dotyczą karagenu zhydrolizowanego, który ma mniejszą masę cząsteczkową. Jednak to zupełnie inny produkt niż ten, który znajduje się w naszej żywności. Osobiście uważam, że spożywanie śmietany z dodatkiem karagenu nie stanowi żadnego zagrożenia i ciągłe słuchanie komentarzy w stylu jesz śmietanę z rakotwórczym karagenem może być naprawdę irytujące. Ciekawostką jest, że niektóre hydrokoloidy, do których należy karagen, mogą mieć właściwości prebiotyczne.
Oznacza to, że mogą wspierać zdrową mikroflorę jelit, która odgrywa kluczową rolę w zmniejszaniu ryzyka wielu chorób, w tym otyłości, stanów zapalnych i chorób autoimmunologicznych.